Co ty robisz?
Robię lalkę.
Lalkę? Pokaż mi.
Poznaj pannę Maszę.
<laughs> Panna Masza? Dlaczego panna Masza?
Masza do niej pasuje.
Co pasuje?
No, imię Masza pasuje.
Poczekaj. To jest ta lalka z pudełka, prawda?
Tak.
Tutaj jest napisane panna Katia.
Ale Masza jej pasuje.
Wika pasuje do niej lepiej, tak myślę. Powiedz nam, Wika, dlaczego siedzisz w domu i nie poszłaś dzisiaj do szkoły?
Po pierwsze, tam jest niebezpieczna infekcja, która zaraża.
No. Tak. Mhm.
A mamy dzidzie w domu i dlaczego miałabym przynieść infekcję ze szkoły? Szczególnie, że został jeden dzień nauki.
Tak, ponieważ zbliżają się ferie. Przybij piątkę. Dobra robota. I zdecydowaliśmy się nie pójść do szkoły.
Tak, tylko na jeden dzień.
Czy masz już notatki?
Nie, dostanę je w czwartek.
Mhm, okej. Skąd będziemy wiedzieć, że już je masz? Będą w dzienniku elektronicznym?
Musisz iść do szkoły.
Twoje notatki.
To znaczy, to świetna okazja.
Nie, nie pójdę. Wika, chodźmy na spacer. Pójdziemy na spacer z Amelią. Zostawimy mamę samą w domu, damy jej odpocząć, a my pospacerujemy. Ubierz się ciepło, na zewnątrz jest dzisiaj bardzo zimno.
Okej. Okej.
Wika poćwiczy bycie mamą.
Boję się ją przewrócić.
Po raz pierwszy wybieramy się na spacer z Amelią bez mamy.
Tak.
Posłuchaj, jeśli Amelia będzie płakać, co zrobimy?
Uciekamy do domu.
Na cycka?
Tak.
Cóż, mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Tutaj leży. Pokaż mi twój malutki. O, malutki nosek.
Malutka dziewczynka śpi.
Na zewnątrz zrobiło się zimniej i Wika założyła po prostu zimową kurtkę.
Minus 30 stopni.
Jakby było minus 30 stopni. Tak naprawdę na ten wiatr też ubrałem się bardzo ciepło.
Spójrz, wiatr na nas wieje, a ona leży w tę stronę i wiatr wcale nie dotyka jej twarzy.
Tak, zabezpieczyliśmy wszystko.
Na mnie wieje. Czuję się niekomfortowo. Chcę w ten sposób jak Eskimos.
Nagram cię z daleka. Nie, nie płaczę?
Nie. Właściwie... Chcesz trochę orzechów?
Wika, poznajesz ten wózek? To twój. Tak, to twój wózek.
Mój? A ja myślałam, że jest nowy.
Nie, nie jest nowy. Odkręciliśmy stare kółka.
Jaki on piękny!
Tak, jest super. Jest miękki, to podstawa.
Wirując w tańcu i du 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 du, du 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 du.
Wika, chodźmy do tych straganów tam. Sprzedają tam dużo pamiątek.
Zróbmy zakupy!
A, nie wziąłem swojego portfela. Mam kartę. Akceptują tutaj karty?
Nie akceptują. Byliśmy tam i nie akceptują.
Nie, może zaakceptują.
Wracajmy.
Może będzie można zapłacić telefonem.
Chodźmy.
Sprawdzimy.
Mogę prowadzić?
Trzymaj. Mam nadzieję, że pracują. Przejeżdżałem tędy wczoraj i sprzedawali pamiątki.
Cóż, niektóre są chyba otwarte. Założę się, że dzisiaj jak na złość będą zamknięte. Założę się, że mamy jeszcze kolejne 30 kilometrów do przejścia. A może 30 minut? <laughs>
Spójrz, dzieci spacerują same, bez swoich rodziców.
Koszmar.
Co, dotarliśmy do straganów?
Tak?
Tak. Zamknięte. Tylko dwa otwarte.
Nie, 4. Tutaj jest więcej.
Tutaj jest więcej, tak. Pamiątki. To jest dla małych dzieci, Wika.
O, dla niej.
Buty filcowe. Potrzebujesz tego? Nie?
Nie.
Tutaj są lalki.
Tutaj są lalki.
Wika, wiesz co to jest?
Buty łykowe? Rozmawialiśmy o nich w szkole.
Buty łykowe, racja.
To są grzechotki, instrument ludowy.
Co to jest? <laughs> Dziękuję.
Weźmy zielony. Jeden zielony.
Co to jest? Harmonijka.
Tę jedną?
Umiesz grać?
Nie.
Nie? Nauczysz się? Co, zielony? Możesz grać?
Nie.
Dmuchaj mocniej. Ło! Tak powinnaś dmuchać.
Usta bolą. Tutaj są ciernie.
Powiedz mi, gdzie właściwie poszliśmy na spacer? To mi przypomina...
Jesteśmy w porcie rzecznym.
Widzowie oglądają i nie zrozumieją, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w rzecznym porcie.
Tak, to jest Wołga, a tutaj jest port rzeczny. Więc trzeba ją wytrzeć.
Obudziła się? Co się stało? Wypluła mleczko?
Nie, nie mleko.
Ślina.
Ślina. Okej, teraz się budzi.
Harmonijka. Moja harmonijka ją obudzi. Obudź! Hej, obudź się!
Teraz ona się obudzi i będziemy musieli iść do domu. O, mamo.
Cześć! Jak wasz spacer?
Było okej. Super, naprawdę super. Nie obudziła się?
Trochę się przebudziła.
Popłakiwała, więc przyszliśmy wcześniej.
Puci, puci. Ciepła, nie zimna.
Tak.
Och,
Kiedy będzie fajne wyzwanie?
<laughs>
Wszyscy pytają.
Teraz uwierzcie mi na słowo. Kiedy wyzwanie? Zróbmy wyzwanie w następnym wideo.
Wow.
Tak, Wika? Tak.
Obiecujesz?
Obiecuję. Czas na pobudkę. Jak długo można spać?
O, to boli.
Puci, puci. Obudziłaś się?
Nie, ona ciągle śpi.
Powinnam ją rozebrać?
Daj jej cycka.
Nie, słuchajcie, to nie Amelia. <laughs>
I to też nie jest Amelia.
To jest Wika.
<laughs>
Postanowiliśmy rozpakować długo wyczekiwane krzesło. Warto było kupić je z wyprzedzeniem.
Mama kupuje wszystko z wyprzedzeniem. To jest jakieś niesamowite krzesło.
Tak, to jest leżak, bardzo popularny dla małych dzieci. Czekaliśmy, aż Amelia osiągnie wymaganą wagę, ponieważ kiedy się urodziła, ważyła 3220, a krzesła można używać od 3 kg 500 gram. Więc dzisiaj będzie z nami jeździć.
To nie jest... Oj, wygląda trochę jak deska do prasowania.
Jeździć, cóż, nie jeździć, Wika, bujać się.
Huśtawka, to jest jak...
Czy ja też się mogę pobujać?
Tak, pewnie.
Twój czas w pewnym sensie tak, zniknął.
Stracił uważność. To wygląda jak hamak.
Tak, to jest taki lekki hamak. Założę się, że zmieszczę się w tym pudełku.
Wchodź. Ciągle rozpakowujemy, a ty się wpychasz.
O, cudownie.
Wstanę różowy.
O, jest piękne.
Z przodu wygląda jak majtki.
Tak, weszłam.
Bardzo dobrze, daj, zamknę.
To wszystko? Myślałam, że będzie trzeba coś składać, nie?
Jest gotowy?
O, tutaj są zabawki. O!
A to co, grzechotki?
Grzechotki, tak, to jest tutaj jakoś złączone. Uuu, jakie słodkie.
Czy jest możliwe przenieść teraz Amelię, kiedy śpi? Obudzi się w nowym krześle i...
Nic nie zrozumie, będzie w szoku. Musimy poczekać, aż się obudzi i nie zapomnieć jej tam posadzić.
Wika, umyłaś ręce, jak przyszliśmy?
Tak.
A? Teraz musisz myć ręce 150 razy na dzień.
Na pewno? Umyłam 3 razy. 3 razy z rzędu? Tak?
Bardzo dobrze. Teraz na świecie dzieje się jakieś szaleństwo. Ciągle trzeba myć ręce.
Tak.
Amelia się obudziła.
No, jest gotowa wypróbować swój super różowy fotel. Amelia! Przeciąga się? Tak. Co? Co? Nie mogę cię pocałować, czy co?
Ona już wie, jak się uśmiechasz.
Nie mogę się doczekać, żeby zrobić odlew Amelii stópek i rączek. O! Zasmucę cię trochę, ponieważ nie możemy jeszcze tego zrobić. Nie możemy zrobić odlewu stópek ani rąk, ponieważ zaciska rączki w piąstki.
Póki co zróbmy nóżki.
Nóżki?
Tak.
Nie, lepiej wszystko razem jakoś.
Następnym razem?
Za jakiś czas. Okej.
A Wika też miała odlew.
Okay.
A, miałaś nadruki. Rysunki.
Masz je?
Przyniosę je teraz. Już zdążyły wyblaknąć, mają z 10, no nie, 10, 9 lat. Zobaczymy teraz, jak wyglądają. Znalazłam!
Pokaż.
O, stopa jest taka wielka. W jakim wieku to robiliśmy?
Naprawdę duża stopa. Zmierz swoją rękę. Och, dlaczego dzieci tak szybko rosną?
I przy okazji jest podpisane. Powinno być podpisane. Zaraz tam zajrzę.
O, tam jest mój podpis.
Tutaj. Roczna Wiktoria.
Roczek. 11 października. Zrobiliśmy to dokładnie na twój roczek. Zrobiliśmy to dokładnie na roczek.
Dzień w dzień.
Jeszcze tego samego dnia zrobiliśmy ten odcisk.
<laughs>
Trzeba będzie porównać z Amelią. Za 1,5 roku będzie miała większą nogę. Myślę, że Amelia będzie mieć większą, ponieważ Wika urodziła się z niedowagą.
Dlaczego? Oj.
Oj, ona kwacze.
O, jaka duża!
Twoje skarpetki są słodkie.
<laughs> Babcia mi je dała.
Ej, dobra robota, babciu. Pośpieszmy się. Jesteś gotowa, mamo?
Tak, zrobione.
No to obudzimy ją.
Amelka, wstawaj! Chodź. Pikabu!
Śpi?
Obudź się! Dawaj. Jest lekki. Co ty robisz?
Jest lekka, a zachowujesz się, jakbyś nosiła coś ciężkiego.
I proszę. Połóż. O.
Więc, mamo, chodź, zobaczymy, jak jej będzie tutaj z nami.
Połóż ją! Połóż ją! Znowu zasnęła.
Śpi cały dzień.
Je i śpi w kółko. Wika, schowaj nogi. Nie mogę. O tak.
Ustawię się tak z boku, dobrze?
O, co ty robisz? Przeciągasz się. Daj mi nóżkę, nóżkę. Teraz drugą nóżkę. O tak.
Założyłaś jej majteczki? Wow.
O, co za rozkosz.
Właściwie biznes klasa.
<laughs> O, nie mogę. Jaka słodycz. Tak, kołyszę ją. Tak, jest właśnie w biznes klasie. Odpoczywasz, relaksujesz się i cieszysz. Podzielisz się miejscem? <laughs> Spójrzcie, ciągle się kołysze, super.
A jak zapyta o drinki, mamo, co jej dasz?
All inclusive jest już jej, więc... <laughs>
I z lewej albo prawej.
Z każdej, z obu stron.
<laughs> Drinki poproszę.
Podwójne. Dajcie mi mięso, dajcie mi kolę i więcej. Myślę, że jest zazdrosna.
Kole? Nie pijesz coli, prawda?
Mówię o niej.
I co jeszcze? Ona nie może żadnej coli. Mamusia nie ma coli, tak? <laughs>
Mamy tylko mleko. <laughs>
Mamy tylko mleczarnię.
Powieśmy zabawki dla niej.
O, gdzie, gdzie, gdzie? Nie, nie możesz tego zrobić beze mnie. Zawieś w ten sposób, nie zaczepiaj.
Myślę, że jest za nisko.